Bardzo uderzą podatkowe, dlatego że jeżeli mówimy o samorządach lokalnych, głównie gminnych, które są oparte na podatku od dochodów osobistych, no to widzimy, że tak naprawdę jest duże zagrożenie w tym, że ktoś te koszty funkcjonowania samorządu będzie musiał podnieść. Bardzo bym chciał, bo ja czasami mówię, że my się boimy mówić i rozmawiać z naszymi mieszkańcami o sprawach samorządowych. Jak ja Państwu mówię, że samorząd to jest sposób organizacji mojego życia, to jest związane ze wszystkim, ale również i z kosztami tego życia. Więc jeżeli burmistrz mojego miasta mówi, że zabraknie mu w budżecie 5 milionów złotych przy tych zmianach podatkowych, które proponuje właśnie rząd nie rozumiejący potrzeb samorządowców, no to kto pokryje stałe koszty funkcjonowania samorządu? No my pokryjemy jako mieszkańcy. No my będziemy musieli się złożyć więcej w podatkach od nieruchomości, w opłatach za wodę, w opłatach za śmieci. Oczywiście, jeżeli popatrzymy na to, mają ludzie prawo nie rozumieć tego. No ale zróbmy przy okazji Dnia Samorządowca trochę tej edukacji związanej z funkcjonowaniem samorządu jako organizacji mojego życia, które jak każde życie wymaga kosztów.